Daszbur. Jadę na zawody. Chciałem wam, słuchajcie, powiedzieć o jednej rzeczy, a w zasadzie o dwóch. Jadę na zawody do Piotrkowa w strzelaniu myśliwskim. Fajnie będzie. Jadę oczywiście jako przedstawiciel Radia Niepokalanów i kanału Wyprawy Krzyżowe. I już niebawem, to znaczy w czwartek, relacja właśnie z tego spotkania. Myślę, że będzie super. Organizuje to oczywiście Zarząd Okręgowy Skierniewice. Natomiast jutro, i w zasadzie o tym wam głównie chciałem powiedzieć, jutro zapraszam na odcinek szczególny. Spotkałem się, słuchajcie, w tygodniu z Krzysztofem Wylezińskim, czyli naszym wielkim poszukiwaczem postrzałków, którego znacie z odcinka tysiąc postrzałków w dekadę. Spotkałem się właśnie u nich w terenie, ponieważ jest tam masa wilków. I rozmawialiśmy, szukając w ogóle tropów wilka, szukając jego e, odchodów, szukając właśnie tych wydrapanych miejsc, którymi sobie znaczy swój teren. Ha, a na co się natknęliśmy? Ja byłem zaskoczony i to zostawiam jako niespodziankę. Zapraszam na odcinek. Ale szukaliśmy właśnie tego wszystkiego dlatego, że niebawem już rusza wielka akcja liczenia wilków. O tym też w tym programie mówimy. Fajny odcinek, spokojny odcinek, odcinek zagłębiony właśnie w pięknym lesie, w gęstym lesie. Wilki, wiecie, od czasu do czasu widać je na drodze, ale żeby je znaleźć, trzeba wejść w szuwary, trzeba wejść w gęstwinę, trzeba wejść tam, gdzie jest ciemno. I tam właśnie z Krzysztofem żeśmy weszli. A, jako wybitny poszukiwacz postrzałków. Oczywiście do takiego klimatu Krzysztof jest przyzwyczajony. Także fajny odcinek. Bardzo się cieszę, że mogłem spędzić ten czas razem z nim. Cieszę się, że mogę się z wami tym podzielić. Także zapraszam. A ja pędzę na zawody strzeleckie. Daszbur.